Dzień dobry, panie marszałku, szanowni państwo. Polska nie ma ministra spraw zagranicznych. Widzieliśmy.
Pani Angela już nie jest kanclerzem Niemiec, więc nie wiem, po co miałby się ktoś jej podlizywać. No mam nadzieję, że czegoś się pan w MSZ-cie nauczył.
A pan minister Kropiwnicki przejedzie w czynie społecznym 1000 kilometrów na kilometrówce.
Witajcie, moi drodzy. Jak zapewne wiecie, w Sejmie często posłowie przemawiają do pustej sali. Jednak nie przeszkadza im to rozkręcić się na tyle, by dać pewnego rodzaju przedstawienie. Znany jest z tego poseł PiS Janusz Kowalski, który w ten oto sposób zadawał pytanie do chwilowo nieobecnego ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego.
Dzień dobry, panie marszałku, szanowni państwo. Polska nie ma ministra spraw zagranicznych. Widzieliśmy dzisiaj expose człowieka, który ubiega się o pracę w międzynarodowych instytucjach, oczywiście w Brukseli. Dzisiaj podlizywał się Radosław Sikorski Brukseli i eurokratom, tak samo jak 10 lat temu, 20 października 2015 roku, podlizywał się Angeli Merkel i Rosjanom, bo mówił, że sprzeciw Prawa i Sprawiedliwości wobec Nord Stream to był błąd. Był zwolennikiem miejsca w zarządzie Nord Stream dla Polski i tego, żeby Nord Stream przebiegał przez polskie terytorium. Tak się podlizywał Putinowi, a dzisiaj wychodzi i tutaj rozdziera szaty. Ja nie mam żadnego pytania do ministra Sikorskiego, nawet go nie będę pytał, kiedy złoży dymisję, bo wygra Karol Nawrocki wybory i obalimy ten fatalny rząd, a Sikorski, który razem z Tuskiem i Siemoniakiem zrobili ze Straży Granicznej Ubera dla imigrantów podrzucanych z Niemiec, musi odejść, szanowni państwo. Ten rząd jest fatalny, ten rząd reprezentuje obce interesy, a Radosław Sikorski dzisiaj w ramach Pracuj.pl ubiega się o stanowisko w Brukseli. Nie ma na to, szanowni państwo, zgody. Wygramy wybory i obalimy ten fatalny rząd Sikorskiego włącznie.
O dziwo, nawet pomimo ataków na jego osobę, Radosław Sikorski odpowiedział imiennie na pytanie Janusza Kowalskiego. Minister z przekąsem odniósł się do zarzutów polityka PiS, a w szczególności do stanowisk w europejskich instytucjach. Pochwalił się przy tym, że dla bycia ministrem zrezygnował z intratnych stanowisk w Unii Europejskiej.
Pan poseł Janusz Kowalski, Prawo i Sprawiedliwość. Ta przemowa to była aplikacja Radosława Sikorskiego do pracy w organizacjach międzynarodowych. Bonus podlizywanie się Angeli. <clears throat> Pani Angela już nie jest kanclerzem Niemiec, więc nie wiem, po co miałby się ktoś jej podlizywać. A poza tym to chcę opozycji uświadomić, że nie tylko zrezygnowałem z mandatu posła do Parlamentu Europejskiego, do którego tylu państwa kolegów aspirowało. Jestem chyba, ale co, nie, a widzi pan, to jesteśmy w bardzo ekskluzywnym klubie.
Ale różnica między nami polega na tym, że ja jestem chyba pierwszym polskim politykiem, który miał na tacy oferowane stanowisko komisarza unijnego. Uznałem, że większym zaszczytem będzie bycie polskim ministrem spraw zagranicznych i mam nadzieję, że opozycja to docenia.
Do krzyków ze strony posłów PiS doszło z kolei, kiedy minister Sikorski odpowiadał na pytanie posła Jabłońskiego, który był swego czasu wiceministrem spraw zagranicznych. Gdy go lekko wyśmiał, marszałek Sejmu prowadząca obrady musiała uciszać krzyki urażonego posła i jego kolegów. Przy okazji wypomniała tej grupce, że robią szum, żeby przesłonić fakt, że z całego klubu jest ich garstka w Sejmie.
Panie pośle, panie były wiceministrze, pan wie, że traktaty muszą być przetłumaczone na języki narodowe. Panie, gdyby to tylko 4 miesiące. Umowa stowarzyszeniowa z Ukrainą była tłumaczona 18 miesięcy. Gdyby była krócej tłumaczona, może by tej wojny nie było. Naprawdę. Ale pan zna te procedury. A w każdym razie powinien pan znać. No mam nadzieję, że czegoś się pan w MSZ-cie nauczył.
Panie ministrze, ja bardzo przepraszam. Panowie posłowie, pan poseł Jabłoński, pan poseł Kuźmiuk, pan poseł Fogiel i pan poseł Przydacz. Jest was tutaj czwórka z całego klubu, który liczy 190 osób, a robicie raban na cały Sejm. Chciałam panom powiedzieć,
Pani marszałek, pani marszałek.
Chciałam panom powiedzieć jedno, że nie tylko sprawy zagraniczne wymagają dyplomacji. Panom niestety tego brakuje. Panie ministrze, proszę.
Pani marszałek, proszę pofoglować panom ministrom. Nam się dobrze tutaj dyskutuje.
Zbyt dużo emocji.
Gorąco było także, gdy Radosław Sikorski odpowiadał na pytanie dotyczące byłego ministra obrony narodowej, przez wielu uważanego za najgorszego, który obecnie jest pełniącym obowiązki ambasadora w USA. Chodzi o Bogdana Klicha.
O pana, nie jest pan przy głosie, o pana ambasadora Bogdana Klicha pytacie państwo. Już kolejny raz posłowie opozycji pytają mnie, dlaczego Bogdan Klich nie jest ambasadorem. No nie jest ambasadorem, bo prezydent Duda nie podpisał mu nominacji. A gdy wygra Rafał Trzaskowski, to mu podpisze i wtedy będzie ambasadorem. Czy to tak trudno zrozumieć?
A jak przegra, to pewnie nie będzie. To pewnie nie będzie,
Minister uzasadniał też, dlaczego Andrzej Duda i PiS są przeciwni tej kandydaturze. Ma to oczywiście związek z katastrofą smoleńską. PiS za jednego z winnych uznaje właśnie Bogdana Klicha.
bo wyście się przekonali sami siebie, że Klich jest odpowiedzialny za zamach smoleński. Ja prosiłem publicznie, pokażcie cień dowodu na odpowiedzialność Klicha za zamach smoleński. To obiecuję, powtarzam, pokażcie cień dowodu. To go nie tylko odwołam, złożę doniesienie do prokuratury na Klicha, okej? Ale pokażcie jakiś dowód.
Radosław Sikorski przypomniał, że Andrzej Duda też był wtedy ministrem, z tym, że w kancelarii prezydenta. Porównał też ich udział w tym, co się stało.
Przecież pan prezydent Duda też był ministrem w czasie katastrofy smoleńskiej. I to był ministrem w urzędzie, który był organizatorem tej wyprawy w kancelarii prezydenta, a jego jakoś nie obwiniacie za zamach smoleński. Oświadczam panom, że odpowiedzialność za zamach smoleński Bogdana Klicha i Andrzeja Dudy jest taka sama, czyli zerowa.
Minister pochwalił też Bogdana Klicha za jego pracę w ambasadzie.
Więc to nie jest żaden powód, żeby komuś odmawiać nominacji, a pan ambasador, pan szef naszej placówki, chargé d'affaires, senator Bogdan Klich, radzi sobie coraz lepiej, chociażby, mówi lepiej od pana, chociażby zaaranżował kolejną moją rozmowę z sekretarzem stanu USA.
Jednak po tych słowach marszałek Wielichowska nie wytrzymała i postanowiła upomnieć posłów PiS, którzy notorycznie przeszkadzali. Wymieniła całą listę polityków. Radosław Sikorski również to skomentował.
Ja troszeczkę do porządku panów posłów chcę przywołać. Do pana posła Kuźmiuka. Panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu. Do pana posła Sękowskiego vel Sęk. Panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu. I do pana posła Jabłońskiego. Panie pośle, na podstawie artykułu 175 ust. 3 regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku. Panie ministrze, zapraszam dalej.
Poważna sprawa, uważajcie, pani marszałek jest znana z konsekwencji i surowości.
Z kolei nieco później ostro na temat działań rządu w sprawie uczczenia tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego wypowiedział się kandydat Razem na prezydenta, sam potężny Duńczyk Adrian Zandberg. Jego przemówienie było bardzo krytyczne, gdyż według niego to, co zrobił rząd, by to uczcić, jest nijakie w porównaniu do tego, co robiono nawet w PRL.
Skrytykował przy tym działania niektórych polityków, w tym wiceministra aktywów państwowych, znanego głównie z nadużywania kilometrówki i posiadania 13 mieszkań.
Przyjęliśmy dzisiaj przez aklamację uchwałę w sprawie tysiąclecia Korony Polskiej. Słusznie. Ja mam pytanie do rządu, jak planujemy tę rocznicę uczcić. I od razu zastrzegam, nie chodzi mi tutaj o piknik organizowany przez kolegę pana premiera za pieniądze Orlenu i totalizatora sportowego. Tylko chodzi mi o coś trwałego, o coś, z czego mogłyby korzystać kolejne pokolenia Polek i Polaków. Finowie niedawno przy okazji podobnej rocznicy zbudowali najlepszą bibliotekę na świecie. A co robimy my? Zdaje się, że niewiele, a to byłaby naprawdę świetna okazja, żeby uruchomić budowę setek tysięcy mieszkań społecznych, mieszkań na wynajem i skończyć w Polsce raz na zawsze z problemem mieszkaniowym. To byłby dobry dzień, żeby otworzyć polskie fabryki innowacyjnych leków. To byłby świetny dzień, żeby uruchomić nową elektrownię. Tak, poważne państwa czczą takie rocznice. I nawet ten biedny PRL potrafił zbudować 1000 szkół na tysiąclecie. A co wy zrobicie? Bo na razie wychodzi na to, że stworzycie kolejne 1000 synekur w spółkach Skarbu Państwa, a pan minister Kropiwnicki przejedzie w czynie społecznym 1000 kilometrów na kilometrówce.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję.
A co wy sądzicie o tych sytuacjach z Sejmu? Napiszcie w komentarzach. Zachęcamy też do zostawienia łapki w górę oraz subskrybowania naszego kanału. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.